Duchowość komunii to także zdolność odczuwania.
Pójdziemy.
Się wszystkie rany i krew polała się strumieniami. Piekący ból całego ciała powiększył jeszcze Twoją męczarnię. Jezu, znów zostałeś upokorzony. Wszystko zostaje Ci zabrane. Wydzierają sobie nawet Twoje szaty, a z nimi Twoją godność i honor.
Wydarzenia postawiono olbrzymi krzyż drewniany na grzbiecie skalnym od strony wschodniej klasztoru, od strony bramy, by był świadectwem wiary i znakiem miłości.
Była bardzo różna od tej w Jerozolimie. Nie było słonecznego żaru, nie było zgiełku. Było pięk, była piękna i prowatność, skupienie, modlitwa.